Bez przyspieszania.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Młodszy i to jest kolejny odcinek z Mugena, a dzisiaj ze mną jest...
Cześć.
Zgadnijcie kto? Aidik! Znowu Aidik! Znowu z nim nagrywam, niestety. Ale dobra, nagrywajmy już. No i dzisiaj to jest kolejny odcinek z fabuły Mugen. A dzisiaj bierzemy ruszt sobie
Nie bierzemy rusztu.
coś kolejnego, co się bał Freeza. A mianowicie wyszło to w nowej kinówce. Yy, pff, nie pamiętam już, jak się ona nazywała. To była pomiędzy walka pomiędzy Golden Freeza a Goku S J God S S J. I tam było powiedziane, że yy, jak był mały, to tata mu mówił Freezie, że <clears throat> ma się bać tylko Berusa, czyli Boga Zniszczenia, i Majin Buu. No i my weźmiemy sobie Majin Buu, Kid Buu jeszcze przed tym jak po...
A nie przypadkiem jeszcze tego, Broliego?
No i Broliego, ale to już była jakaś legenda pomiędzy... Jak sobie gada, gadali z dziada na pradziada. Nie. I będziemy... Ja będę Freezą, a Aidik będzie Kid Buu, jeszcze przed połączeniem z tym jednym... Jak oni mieli ci bogowie? No przed tam wchłonięciem jednego boga takiego grubego i potem też był gruby. No to Aidik będzie Evil Kid Buu, a ja Freeza znowu.
O.
O, teraz już jest lepiej, już... Nie no.
Mówi, że jest lepiej, tak? Rozumiem, rozumiem, jest lepiej, jest lepiej. O, jest o wiele lepiej.
Jest lepiej, <laughs> nie masz się teleportować do mnie. No ty.
Tra-la-la-la-la. A tutaj nie mam tej wersji Golda, no nie?
O, nie, nie mam niestety go wersji Golda Freeza.
Hmm, na razie tylko dwie kombinacje. Weź nie lataj.
Nie masz trenować na mnie kombinacji swoich.
Uuu. <laughs>
Nie.
Oh yeah. Zaraz, czy mi się wydaje, że ty giniesz?
Tak, no bo bez nie bez powodu kolejny raz Freeza się bał czegoś.
On się nie bał, on tylko myślał.
On się tylko nie bał Goku, ale też przegrał z nim. Ale to był wtedy...
<laughs> Łap piłeczkę, Freeza, łap piłeczkę, łap piłeczkę.
To wtedy był akurat y, legendarny Goku. Jak bił ten na S S J pierwszy raz.
Weź nie lataj.
O, dobra.
Mówię ci, miałbyś większe szanse, jakbyś mógł sobie ewoluować.
Wiesz co, miałbym większe szanse, gdybym grał Kid Buu, a nie kolejny raz z rzędu Freezą. Ja go nie ogarniam nawet.
Czas najwyższy się nauczyć.
O, widzisz? Tam jest mister Po.
Co, Abrigage?
Coś się nam wykrza, wykrzaci, wykrza, wykrzaczyło.
Dobra, dobra, chciałeś po prostu... Nie wiem, co chciałeś zrobić, ale to było dziwne.
No tak, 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 tak. Po prostu, po prostu Buu nie umie, nie umie przegrywać.
Wszystko twoja wina, przegrywałeś i dlatego tak. Przecież ty przegrywałeś.
Tak, tak, cicho.
Teraz też przegrywasz.
No bo ustaliliśmy, że sobie, żeby nie było żadnych zmian, to znowu też, też wygrywasz niby. Nie wiem jak to się ten, nie, nie wiem jak to możliwe i tak dalej.
Po prostu, jestem lepszy.
Nie, Kid Buu jest słaby, Freeza by go rozwalił sam. O, patrz jak dosta-, patrz jak dostaje.
Patrzę, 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 patrzę cały czas.
Bo jesteś mały i
Powiedział olbrzym.
wredny. No bo jak ten, bo ja nie, nie potrafię nim kombosu żadnych dawać.
Bo ja potrafię kombosy robić nim tym może.
No, rozwalasz mnie.
To, no, to są kombosy?
Tak, to są kombosy.
Aha, rozumiem. Co, dać ci się trochę sklepać?
Tak, daj mi się trochę sklepać.
Chciałbyś.
O ty, co to jakiś deadball?
Ej no, miałeś go przyjąć na klatę.
Nie, nie ma żadnych deadballi, nie bawimy się na deadballe.
Miałeś go przyjąć na klatę i grzecznym być.
Tak, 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 tak. O nie, nie, nie?
No weź nie uciekaj. Zaraz jeszcze przegram.
Nie ma. <laughs> Nie, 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 nie. Nie ma. Nie ma tak. No co za...
<laughs> Zginąłeś.
Bardzo śmieszne, ale ty widzisz, prawie byś przegrał. Ja... No ale to już prawie to był ten mały momencie, kiedy byś przegrał.
Ta. Aha, to co, koniec.
Tak, teraz ty się żegnaj, wiesz?
Obraził się i prawie wyszedł z naszego pokoju. To było straszne. To cześć.
Siema.